Kolejna propozycja na zabicie wakacyjnej nudy nad wodą to SUP, czyli wiosłowanie na stojąco, tak by można przetłumaczyć tę nazwę, która brzmi stand up paddle. Czy faktycznie to wiosłowanie zakończy się suchymi ubraniami w przeciwieństwie do naszych poprzednich prób? O tym się przekona oczywiście Przemysław, niech Was nie zmyli mój strój, ja tylko tak wyglądam, a on jest doskonale przygotowany do tego, by Wam zaprezentować się w naszym cyklu. Ja Cię kręcę, a Ty pokazujesz.
Przez pierwsze 30 minut pływania z osobą, która już kiedyś miała jakieś doświadczenia z pływaniem na desce, jesteśmy w stanie opanować wszystkie podstawy i potem sami sobie eksplorować różne techniki i różne inne akweny. Najważniejsze jest to, żeby nie bać się wstać z deski, gdy będziemy na to po prostu gotowi. Zaczynamy sobie od tego, że siadamy sobie na kolanach i tak w sumie na kucaka wiosłujemy sobie wiosłem. W sumie to nie jest to wiosło, tylko jest to pagaj, ponieważ jest to wiosło tylko z jednej strony mające płetwę. I najważniejsze jest to, żeby ten pagaj zawsze trzymać pionowo i ciągniemy go do siebie, przyciągamy się tak naprawdę całą deską i całym ciałem do tego pagaja zanurzonego w wodzie i trzymamy go jak najbliżej deski. W ten sposób będziemy jak najbardziej stabilni i nie będziemy tak mocno skręcać, ta deska nie będzie nam tak mocno skręcała, gdy będziemy wiosłować po jednej stronie. To jest świetny trening całego ciała. Mamy trening równowagi, trening całych mięśni, jakiś rdzenia. Jest to również cardio. Deski rzeczywiście są różne. Nasza wypożyczalnia jest wyposażona w deski, które ma podwójny płaszcz, więc nie tak łatwo jest je przetrzeć na jakichś kamieniach czy przeszkodach. Oraz są to deski w wersji XL, więc są troszeczkę grubsze, przez co są w stanie nawet do 130 kg unieść i to tak, że jeszcze spokojnie mamy zapas tej wyporności. Pływając supem możemy poczuć niesamowitą taką koneksję w sumie z wodą i z rzeką. To jest zupełnie inna sprawa niż pływanie kajakiem, bo jednak jesteśmy tylko my, deska i woda. I tak naprawdę zacząć jest bardzo prosto, wystarczy mieć tam gdzieś z tyłu głowy, że okej, mogę dzisiaj wpaść do wody i potem odblokowujemy się i pływamy z wielką przyjemnością.